Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Tym razem zajmiemy się kolejną misją w miniserii Droga do LR Goku. W tej misji ogarniemy medale do ostatnio zdobytej postaci, czyli medale do tego SSJ Goku. A dokładniej one wyglądają tak, już wam pokazuję. To są te medale, musicie mieć ich aż 15. I tak wyglądają te medale. Więc od razu przechodzimy do eventu i zajmiemy się drugą misją z trzech, gdzie ostatnia z nich to jest walka oczywiście z LR Goku. Tak, The Real Battle, mamy drugą misję, tylko poziom Z-Hard, stamina 25, lecimy. Zasada jest taka sama w sumie jak ostatnio, team taki sam, zaraz wam jeszcze go pokażę. Na lidera bierzemy King Vegeta najlepiej, super atak 15 oczywiście, żeby mieć po prostu tego boosta do intelligence i fizycznych typów plus 3 ki. Itemki, jakie używam, są takie jak ostatnio, czyli Senzu i Dende do leczenia, plus ta Videl daje 30% redukcji damage'a, 30% po prostu defensywy więcej na typy teq, czyli na naszego przeciwnika. Oraz wziąłem sobie tutaj King Yammę, który daje 50% redukcji. Jeżeli nie chcecie na przykład używać Videl albo King Yammy, możecie też to zastąpić Ox Kingiem, który daje 25% redukcji, lub któraś z tych tutaj kart na dole fajnie dawała defa. Czekajcie, już sprawdzę. O, Whis na przykład daje 40% na dwie tury, też jest spoko. Plus Icarus, redukcja 35% na dwie tury. Także tymi itemkami możecie sobie mieszać dowolnie. Ok, to co, zaczynamy. Podobnie jak ostatnim razem, w misji nie można kontynuować, czyli nie macie po prostu możliwości użycia Dragon Stone'ów, żeby zrobić continue i grać dalej. Tutaj wybieramy zawsze ścieżkę, gdzie jest więcej ki. W tym wypadku przeważnie jest to ta ścieżka górna, tak jakby, ale widzę, że tutaj tym razem jest dolna, więc pójdziemy sobie na dół i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj trójeczkę i później dwa i będziemy mieli ki. Najfajniej, jak tutaj zbierając ki, uda Wam się zdobyć ki dla Cyborga Tao, czyli tego Strange czerwonego typu, i dla Jackie Chana, ponieważ oni zbytnio nie mają linków pod ki, ani boosta z lidera, bo ci liderzy super, znaczy King Vegeta dają plus 3 ki dla postaci fizycznych i intelligence, i właśnie postacie Jackie Chan i Cyborg Tao, którzy nie są tymi typami, mają problem z super atakami, a oni są w sumie bardzo ważni, bo jeden sealuje nam super ataki przeciwnika, a drugi stunuje przeciwnika. Także to są ważne karty. Ok, i w tej misji mamy dwie walki. Najpierw walczymy z tym samym Goku co ostatnio, tylko tym razem ma jeden pasek życia, a później walczymy z kolejną formą Goku, która ma dwa paski życia. Także bierzemy się do roboty. Co tutaj mamy ciekawego? Tutaj super ataku mi się nie uda. Ok, to powinno się udać. Tak, bo on ma wcześniej super atak. Ale tutaj za to zabraknie jednego. No ale fajnie, mamy dużo zielonych, to zostanie dla Jackie Chana dużo ki i zobaczymy, może uda się akurat uderzyć mu z super ataku. Ok, jest Jackie Chan. A i tu mamy problem, bo jak widzicie, nie mamy żadnej postaci Intelligence. Jackie Chan ma najwięcej defensywy, 5000, więc go damy na koniec. Ok, King Cold. Dobra, zróbmy takie coś. No niestety zabrakło jednej tutaj kuleczki, żeby super atak był. I zobaczmy, jak się uda z Jackie Chanem. Na razie nie chcę żadnych redukcji używać, się leczyć, ponieważ wolę to wszystko zostawić na kolejną fazę walki, gdzie będziemy walczyć po prostu z tym silniejszym Goku. No i dzięki temu, że Jackie Chan zużył super atak, to zablokowaliśmy mu, sealowaliśmy mu super atak przez kolejne dwie rundy. Tutaj u góry mryga taki znaczek, nie wiem, czy widzicie nad postacią Goku, taki czerwony jakby rozgwiazda czy coś, to to oznacza, że jego super atak jest zablokowany i on nie będzie mógł w tej turze go zupełnie użyć. Ok, w takiej sytuacji zawsze blokujcie Androidem 16, ponieważ ma największą redukcję obrażeń. Tak jak zrobimy, co się stanie? No nic, no okej, to pojedziemy w taki sposób. Dwa ki, dobra. Mamy dwa super ataki i tu też powinno się udać. Tak jest, super, świetne połączenie, mamy trzy super ataki i Android 16 blokuje, także damage siądzie ładny. I zaraz powinniśmy przejść do kolejnego etapu. Może się uda zabić, zobaczymy. No, minimalnie, jeden super atak nam zabraknie. O, jak fajnie, widzicie, Vegeta od razu uderzy z super ataku.
Okej. No i myślę, że pierwsza faza naszej walki będzie skończona. Tak jest. Ok, pierwsza forma Goku pokonana. Teraz, jak widzicie, przechodzimy do drugiej formy, która tym razem ma dwa paski życia i bije zawsze podwójnie, także jest trochę problem, jeżeli nie macie dwóch postaci Intelligence naraz. Ja tutaj zaryzykuję i zrobię 50% redukcji, ale tak naprawdę mógłbym się uleczyć, bo serio dużo bije ta postać. Ok, zrobimy coś takiego. No ciekawe, zasiluję mu super atak? Nie, zabrakło mi dwóch kuleczek, ok. I takie coś, dobra. I teraz tylko się modlić, żeby nie uderzył nas z super ataków Jackie Chana. Albo w ogóle, żeby nie uderzył z super ataku. Tak by było najlepiej. Okej. O, 6000, nie ma tragedii. Dzięki temu itemkowi 50% redukcji, co użyliśmy. O, tu jest super atak, fuck. 13 tysięcy, wow. <laughs> No, czyli miałem nosa, żeby użyć tego King Yamena 50% redukcji. Dobra. Tutaj musimy zrobić coś takiego. Tak to zróbmy, żeby tutaj King Vegeta miał jeszcze boosta. Okej. Cyk. Tutaj zrobimy tak, bo i tak mamy super atak zapewniony. I tutaj zrobimy coś takiego. I znowu świetnie. Mamy 3 super ataki i postacie Intelligence blokują naszego teq Goku, także damage nie powinien być za duży. Przy okazji nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmikiem, także od razu tutaj przypominam w połowie filmu. Dobra. I tu mamy mały problem, bo nie mamy żadnej postaci typu Intelligence, więc możemy dostać duży damage. Ale może spróbujemy go jakoś tutaj zablokować. Chociaż nie, to będzie za mało kuleczek raczej. Tych orbów. A nie, jest super atak, także jest nadzieja. A jak zrobimy tak? Coś nam tu da? No nie, pogorszy nam to tylko, dobra. To to zostawiamy w spokoju. Zrobimy taki manewr. I teraz by było świetnie, gdyby Cyborg Tao zestunował naszego Goku. I Goku by nas nic nie uderzył. No niestety nie wszedł stun, także dostaniemy duży damage. Oby nie był to super atak, bo mogę nie przeżyć. Chociaż nie, teraz przeżyję, ok. Łe, mało uderzył. Dobra. Tutaj też nie ma tragedii. Dobra, zrobimy coś takiego.
Fizyczne kuleczki, mam nadzieję, że nie zginę. I użyjemy to, bo i tak mamy zapewniony już super atak. Wow. Przy okazji Dokkan Mode się włączy, także myślę, że około 100 tysięcy uderzy ten King Vegeta. Wow, ale szybkie te kulki. <laughs> Nie spodziewałem się, że tak szybko będą lecieć. Dobra, i zobaczmy, co on tutaj ciekawego nam wykombinuje. Atak all. Ile? 113 tysięcy, super. No, także jak dobrze pójdzie, to w następnej rundzie pokonamy tego Goku. Ok. Jeden super powinien wystarczyć. Na wszelki wypadek oczywiście się uleczę. Dobra, co my tu mamy? No i po tym super ataku powinien być koniec. Także musicie pamiętać o dobrym ustawieniu teamu, żeby zawsze Intelligence bronili. Trzymajcie swoje życie powyżej 50%. No i jak nie macie postaci Intelligence aktualnie na polu, to używajcie tych przedmiotów do redukcji, typu właśnie King Yamma, Ox King czy Videl Tech Type. Czyli ta zielona, co ja używałem. Ok, no i co? Tutaj oczywiście macie gwarantowany medal, których musicie zdobyć 15, także 15 razy musicie tą misję przejść. Ok, i mamy nasz medal. Tego gościa dodamy sobie do ulubionych, bo się przyda. Ok. I co? To by było na tyle. Także jeżeli Wam się podobało, chcecie następny odcinek, to zostawcie lajka, komentarz pod filmikiem. No i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z moimi najnowszymi filmikami. Dodatkowo odsyłam Was na moją grupę na Facebooku. Po lewej stronie na ekranie macie link Sajanie Leito lub link do kliknięcia jest pod filmem w opisie. Także dzięki, na razie i do następnego. Cześć.